Jakie jest poczucie bezpieczeństwa mieszkańców Legionowa, jak jest przez nich oceniana praca Straży Miejskiej, jakie rodzaje przestępstw lub wykroczeń są najbardziej powszechne w naszym mieście oraz czy w Legionowie potrzebny jest monitoring? Takie między innymi pytania znalazły się w ankiecie, którą do Legionowian skierowała Straż Miejska.
Straż Miejska jakby zauważyła taką potrzebę od społeczeństwa. Były takie sygnały, były nadawane, jakby my to odbieraliśmy jako Straż Miejska, że należy zdiagnozować problem ogólnie bezpieczeństwa, może nie takiego jak robi to policja, bo my jesteśmy stworzeni do innych zadań, ale typowe takie zjawiska naganne, niepożądane na terenie Legionowa, które należałoby zdiagnozować.
Ankieta była dostępna w różnych instytucjach i punktach usługowych w mieście, a także na stronie internetowej Legionowskiego Urzędu i Straży Miejskiej. Na pytania w niej zawarte odpowiedziało ponad pół tysiąca mieszkańców. W opinii zdecydowanej większości ankietowanych najbardziej zauważalne w mieście są takie wykroczenia jak dewastacja mienia, wybryki chuligańskie czy też zakłócanie ciszy nocnej.
To powtarzało się jakby prawie że w każdej ankiecie, a można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent ankiet zawierały tego typu zjawiska, że jednak ludzi te zjawiska, no jakby one są najbardziej uciążliwe.
Ogólnie rzecz biorąc, wyniki ankiety są dla legionowskich służb porządkowych nie najgorsze. Zaledwie bowiem osiem procent ankietowanych stwierdziło, że w Legionowie nie czuje się bezpiecznie. Reszta poziom bezpieczeństwa oceniła jako wysoki, raczej wysoki, a nawet bardzo wysoki.
Połowa z nich jest więcej niż zadowolona z, z, jeżeli chodzi o pracę służb porządkowych i też ponad połowa jest w pełni zadowolona, jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa. To myślę, że dobry punkt wyjściowy.
Punkt wyjściowy do dalszych działań. Mając bowiem tak wytyczony kierunek, zarówno policja, jak i Straż Miejska wiedzą, na jakie zachowania i na które części miasta zwracać szczególną uwagę podczas codziennej służby.
Na pewno chcemy tutaj, szczególnie na te przypadki chuligaństwa, niszczenia mienia, żeby zarówno przy pomocy monitoringu, jak i tych tradycyjnych dotychczas stosowanych metod związanych z patrolowaniem miasta, żeby Straż Miejska tutaj zwróciła na to szczególną uwagę i, i wspólnie z policją spróbowała te, te przypadki wyeliminować.
Także ankieta nie była jednorazowym eksperymentem.
To jest określony wiek, ankieta jest anonimowa, określona płeć i wykształcenie.
Jak zapowiadają miejscy strażnicy, podobne badania opinii społecznej mają być prowadzone systematycznie co pół roku. W następnej ankiecie pojawi się prawdopodobnie więcej pytań dotyczących miejskiego monitoringu.
Żebyśmy my jako operatorzy monitoringu, czy jako straż, straż ogólnie miejska, żebyśmy wiedzieli o kolejnych zjawiskach, a być może postulowali czy proponowali władzom nowym miasta, nowej radzie, żebyśmy mogli na przykład pozyskać nowe kamery, rozbudować monitoring.
Warto też wspomnieć, że już w tej ankiecie ponad dziewięćdziesiąt procent mieszkańców przyznało, że w ich opinii monitoring przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa w Legionowie.